dwudziestego czwartego sierpnia w Warszawie odbędzie się demonstracja współorganizowana przez posła Brauna. No i kto nie może tego przeboleć? Oczywiście polska lewica. Faszyzm. Faszyzm rozpanoszył się w Polsce, bo dominujące liberalne siły polityczne na to pozwoliły. Brunatne hordy Brauna przejdą przez Warszawę pod ochroną policji i będą szczuć przeciwko imigrantom. Nie pozwólmy na to, pisze w swoich mediach społecznościowych Akcja Socjalistyczna. No i, no i kto pytał? Kto potrzebuje pozwolenia Akcji Socjalistycznej, żeby w Polsce organizować legalne demonstracje? <laughs> Jeszcze jakie oburzenie, że demonstracja będzie miała ochronę policji. Socjaliści, zwolennicy ideologii, która już zniszczyła raz Polskę, oburzają się, że Polacy w Polsce, we własnym kraju mają prawo do protestu. Hmm? Hmm, nie pozwólmy na to. Co to w ogóle znaczy? Co macie zamiar zrobić, socjaliści? Czy to jest nawoływanie do przemocy, do łamania prawa? Sorry, ale tak źle to w Polsce jeszcze nie jest, żeby socjaliści decydowali, co nam wolno, a czego nie. A jakby ktoś chciał dołączyć do legalnej, propolskiej demonstracji w nadchodzący weekend w Warszawie, to tutaj są informacje najważniejsze.